Cześć, z tej strony Ada, poznajcie ze mną prawdziwy Egipt. Dzisiaj wyjeżdżamy z Port Ghalib w Marsa Alam i jedziemy pod Luksor. Przed nami około 300 km drogi, ale nie jedziemy standardową drogą jak turyści przez Safagę, tylko w El Kosir skręcamy w lewo i jedziemy tak zwaną zakazaną drogą. Czemu mówię na nią zakazana? Bo nie poruszają się nią turyści, między innymi dlatego, że początkowy odcinek drogi jest bardzo dziurawy, co znacznie spowalnia podróż. Poza tym miejscami nie ma zasięgu, nie ma też jakichś super toalet czy specjalnych punktów dla turystów, gdzie można się zatrzymać, coś zjeść i się napić. Są tylko takie po prostu dla Egipcjan, którzy tamtędy jeżdżą. Ale sama droga jest bardzo urokliwa. Tutaj akurat spotkaliśmy stado spacerujących sobie dziko wielbłądów. No i widoki są bardzo piękne. Gdybym jechała sama, to myślę, że co chwilę zatrzymywałabym się z aparatem i robiła zdjęcia. Ten odcinek drogi przez pustynię zajął nam około 2 godziny, ale potem jak już wyjedziemy z tej pustyni, zrobi się bardzo zielono. Będziemy wjeżdżać we wsie około Luksoru, jesteśmy pomiędzy Keną a Luksorem tak naprawdę. Z tego miejsca do Luksoru mamy około 20 km. Możecie zobaczyć, jak jest tu zielono, wszędzie są osiołki, które przewożą trzcinę cukrową. My jesteśmy tutaj w styczniu i dla mnie jest to jedyna słuszna pora, żeby zwiedzać Luksor. Temperatura jest idealna i jest po prostu przyjemnie, natomiast trafiliśmy akurat na taki termin, gdzie w nocy temperatury schodziły do nawet 5 stopni Celsjusza. Jak wiecie, w domu nie ma kaloryferów, więc my pomagaliśmy sobie i rozpalaliśmy sobie w salonie takie mini ognisko. Ahmed standardowo wskakuje w galabiję, czyli typowy tamtejszy strój. Tutaj wszyscy chodzą tak ubrani. To nie jest miasteczko turystyczne, to jest wieś, także mi tak samo wypada ubrać się w jakieś dłuższe ubrania, nawet zakryć włosy. Ja tam czuję się osobiście bardzo bezpiecznie, natomiast nie jest to miejsce turystyczne. Nie wiadomo, jak zachowaliby się tamtejsi ludzie, gdyby zobaczyli grupkę turystów. Nie mówię, że coś by zrobili, ale na pewno by się zdziwili i by się wpatrywali. No i tutaj przedstawiam Wam moje ulubione miejsce, czyli dom dziadka Ahmeda. Jest to takie miejsce, w które zawsze wraca się bardzo chętnie. Jest tam pełno dzieci, pełno zwierząt, jest wielkie pole, są drzewa z mango, z limonkami, z pomarańczami. Są takie miejsca, które wywołują nostalgię, gdzie czujemy się dobrze jak za dziecięcych lat. Tam cały dzień biega się boso, je się owoce z drzew, siedzi się z ludźmi, wokoło biega pełno dzieci, jeżdżą traktory, osiołki, koniki. Dziadek Ahmeda jest już na pewno po 80, ale zawsze jak tam jestem, to jak możecie zauważyć, tutaj zawsze pracuje.
To nasz wsi, nasz domki, nasz rodzina tutaj mieszkają drugą stronę.
Także to miejsce jest zdecydowanie moim ulubionym, bo pozostała miasta jest bardziej zabudowana i tam już nie wygląda tak pięknie. Tak więc tak mijają nasze dni pod Luksorem, a teraz zabieram Was do Luksoru. Wstaliśmy bardzo wcześnie, dlatego że miał odbyć się lot balonem, który finalnie się nie odbył, dlatego że były złe warunki atmosferyczne. Ale mimo to warto było, naprawdę wschód słońca był przepiękny.
Cześć, witam Was serdecznie z nad Nilu. Jesteśmy właśnie w Luksorze. Mamy tutaj piękny wschód słońca, ale jest tak zimno, jest około 10 stopni i naprawdę jest bardzo, bardzo zimno. Natomiast jak wyjdzie słońce, to będzie ponad 20 stopni i będzie idealna temperatura do zwiedzania.
Po informacji, że lot balonem jednak się nie odbędzie, udaliśmy się do fajnego hoteliku na dach, gdzie zjedliśmy sobie śniadanie typowo egipskie, czyli falafel, jajko, pasta z bobu, chlebki i te sprawy. Warto czasami wstać rano wcześniej, naprawdę było przepięknie, bo było właśnie zimno, potem był wschód słońca i potem zaczęło robić się gorąco, ptaszki ćwierkały, naprawdę Luksor jest bardzo piękny. I tym razem nie będziemy zwiedzać świątyni, to może przy okazji kiedy indziej Wam pokażę. Natomiast tutaj chciałam ten Luksor Wam pokazać od takiej trochę innej strony. Także wybieramy się tylko na rejs po Nilu feluką i na Wyspę Bananową z tych wszystkich atrakcji turystycznych. Ja te rejsy bardzo lubię, bo jest super klimat jak z serialu Sekret Nilu. Jak jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie zobaczcie. W Luksorze jest bardzo dużo do zobaczenia. Moim zdaniem nie da się tego wszystkiego zaliczyć w jeden dzień. Także muzea na pewno będziemy odwiedzać. Ja Luksor bardzo lubię, mi się bardzo podoba, natomiast jeżeli chodzi o miasto, to jest bardzo męczące, dlatego że tam, jeżeli mówicie, że w hotelach na przykład naciągają na wycieczki, to tam Ahmeda nawet, który jest tamtejszy, naciągają na właśnie na jazdę bryczką, na różne atrakcje i po prostu można mówić, że nie, ale to nie ma końca. Tak samo na mieście, nie wiem jak przy grupkach turystycznych, natomiast jeżeli ja na przykład idę z dziećmi czy Ahmed, to przychodzi bardzo dużo kobiet, które żebrają, które chyba tak po prostu zarabiają na życie i no raczej wypada im dać, ale to jest bardzo męczące, bo czasami podejdzie 5, 10, nawet 20 osób, patrzą się przez szyby, zaglądają do auta, także mnie to osobiście bardzo męczy. Miasto w Luksorze mnie męczy, ale mnie ogólnie męczy hałas i takie rzeczy. Natomiast wieś, właśnie taki lot balonem, czy śniadanie na dachu, czy ta wyspa bananowa, to są dla mnie fajne rzeczy. Fajny jest ten właśnie też deptak nad Nilem, na który wybraliśmy się kolejnego dnia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było trochę turystycznie, a trochę nieturystycznie. No na pewno takiej wsi podluksorskiej nie zobaczycie na żadnej z wycieczek. Wyjeżdżamy już z Luksoru, wracamy do Marsa Alam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!